No i dzisiaj Góra Cisowa. 257 metrów. Bardzo ładny punkt widokowy. Tutaj prowadzą schody. I jest Udziejak dolny, górny. Jezioro Jak to jezioro się nazywa?
Gulbin.
Gulbin. Od Gulbieniszki miejscowość.
Go nie widać.
Jezioro Gulbin, tam może gdzieś być widać.
Widać.
Tam droga jest. W tamtą stronę gdzieś, nie?
No.
No, tak mi się też kojarzyło.
Jest jeszcze drugie jezioro.
Jakie?
Okrągłe.
Tak się nazywa?
Tak, okrągłe.
Też tam?
Tak. Nie.
A ja go nie...
Czy tam?
Gdzie masz to jezioro okrągłe?
Tam.
Też widać?
Widać.
Za lasami.
O, tam jest jezioro Okrągłe. Tam jest jezioro mniej więcej Gulbin. Udziejak dolny i górny. Wzniesienia. Widok na Suwalski Park Krajobrazowy. Zwany także inaczej, potocznie. O, tutaj taki w dół się schodzi, zbocze. Krówki się pasą, inne tam kukurydzy rosną. Zwane inaczej, zwane właśnie Bieszczadami Północy, ze względu na pofałdowania terenu, właśnie podobny, nie do końca identyczny, ale podobną charakterystykę ukształtowania takich niewielkich wzniesień. Tu są wzniesienia 200 kilkadziesiąt, 300 z groszami metrów nad poziomem morza. Krajobraz polodowcowy. No, tutaj na górze są ławeczki, stoliki. Można przyjść sobie piknik zrobić. A tutaj las jest w tę stronę, z jednej strony. Na inną stronę jeszcze widok tam. No, pokazywałem tutaj w kierunku lasu. Ale tu tam jeszcze słychać jakiś kombajn pracuje. No, okolica rolnicza, wiadomo, jak to Suwalszczyzna. Pastwiska, pola uprawne. No, widoki są przepiękne, chociaż może by lepiej to wyglądało w słońcu dzisiaj. Jak na razie zaciągnięte niebo chmurami. Nawet padało troszeczkę. Trudno po padaniu. Taka mgiełka, mżaweczka taka się skraplała. To jakiś ptak.